Niskie ceny. Codziennie tysiące produktów w promocji. Sprawdź. Zmywarka Bosch 600 zł taniej. Ekspres Philips 400 zł taniej. Nie czekaj, kupuj już dziś w sklepach i na euro.com.pl.
Pan Marek ma pewność. Pani Beata jest słuchana. Pani Ania czuje, że jest ważna. A pan Darek ma na kogo liczyć, prawda? No pewnie. Prudential to duży międzynarodowy ubezpieczyciel, który zmienia nazwę na Pru. I jak zawsze wszystkich klientów traktuje indywidualnie. Formalnie Prudential, a dla ciebie Pru.
Tego meczu nie można przegapić. Juventus kontra Inter. Już w tę niedzielę o 20:45 na żywo. Tylko w Eleven Sports 1. Pozycja 220 w Polsat Box.
Masz to w Brico.
Bo już jest katalog ogrodowy Bricomarché, więc sprawdź go szybko i odkryj ofertę pełną okazji, inspiracji i produktów w atrakcyjnych cenach.
Masz to w Brico.
Katalog w sklepach i na bricomarché.pl.
To jest robota. Zabawkę dla Zosi trzeba wybrać.
Na Allegro mają. Już wybrane.
Pełnia szczęścia? Na Allegro mają. A do tego tysiące topowych zabawek w super cenach na każdą okazję. Allegro, nasz największy sklep.
Poznaj BioTru, jedyny płyn do pielęgnacji soczewek kontaktowych inspirowany biologią ludzkiego oka. Zawiera hialuronian, dzięki któremu nawilża soczewki aż do 20 godzin. Teraz gwarancja satysfakcji albo zwrot pieniędzy. Wypróbuj płyn BioTru.
Mamy proszek do pieczenia?
Chyba nie.
A cukier?
Mało.
Mąkę chociaż.
Nic za nic.
Kawa?
Może...
Na Allegro mają.
Wspólne świąteczne gotowanie? Na Allegro mają. A do tego produkty spożywcze w super cenach. Allegro, nasz największy sklep.
Nasze stopy są bardzo obciążone. Nic dziwnego, że bolą. Poznaj ArchFit od Skechers. ArchFit redukuje ucisk stopy, żeby chodzenie było bardziej komfortowe. Można je prać w pralce. Dostępne dla mężczyzn i kobiet. ArchFit. Nowość od Skechers.
120 tysięcy wolontariuszy, ponad 1,5 tysiąca sztabów i miliony Polaków. Po raz kolejny zjednoczyliśmy się na jubileuszowym 30. finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Było serdecznie i przyjaźnie, co tak bardzo potrzebne jest nam wszystkim w tych trudnych czasach. Dzięki Wam podczas finału zebraliśmy ponad 224 miliony złotych. Dziękujemy mBankowi, sieci sklepów Biedronka, Mastercard i operatorowi sieci Play za ich ogromne wsparcie.
Też myślałem o takim, ale lotnych opon nigdzie nie mają.
Na Allegro mają.
No ale klocków to mają.
Radość z jazdy? Na Allegro mają. A do tego wyszukiwarkę opon i części oraz wygodne płatności z Allegro Pay. Allegro, nasz największy sklep.
Na 25. urodziny Castoramy.
Mamy dla Was jeszcze więcej.
Mega okazji! Jak wodoodporny panel.
Za 49,98. Farbę plamoodporną.
Za 79,98. Czy drzwi?
Za 398.
Kupuj, skanuj, rejestruj i wygrywaj.
Każdego dnia 25 tysięcy złotych.
Na wymarzoną kuchnię, łazienkę czy idealny ogród.
Szukaj urodzinowych mega okazji w Castoramie.
Natura to życie, to piękno, to dążenie do doskonałości. Dlatego wybieram kosmetyki Altera. Certyfikowane, wegańskie, szanujące planetę, z potwierdzonym pochodzeniem. Altera. Tylko w drogeriach Rossmann.
No, kręci się interesik, co? A gdyby tu zaczęła przyjeżdżać taka znana aktorka, o. Z elektrykiem. To znaczy z samochodem elektrycznym, to co ty byś zrobił, co?
Wziąłbym kredyt w banku BNP Paribas, stworzył nowe stanowiska do naprawy elektryków, a chłopaków wysłał na szkolenia i powiesił jakiś obraz z Mustangiem.
Sprawdź kredyt dla Twojej firmy z prowizją od 0% za udzielenie. Bank BNP Paribas.
Gdy potrzeby rosną, dobrze mieć większe możliwości. Gdy dostrzega się talent, warto go rozwijać. A gdy potrzebne są zmiany, najlepiej wprowadzić je w życie. Możesz więcej z pożyczką gotówkową Banku Millennium. RRSO 8,29%. Wystarczy, że zajrzysz do pełnej innowacji apki mobilnej. Bank Millennium. Inspirowany Tobą.
Przez łupież gubisz rytm? Nowy Head & Shoulders Deep Cleanse z formułą przebadaną klinicznie głęboko oczyszcza skórę głowy, aby zwalczać łupież oraz przetłuszczanie. Do 72 godzin ochrony przed łupieżem. Bez łupieżu odnajdziesz swój rytm. Head & Shoulders, rekomendowany przez Polskie Towarzystwo Dermatologiczne.
Halo?
Zapomniałeś o mnie?
A, cześć, cześć. Tak, znaczy w ogóle. Nie, no skąd? Ale nie wiedziałem, czy nie śpisz. Ty nie masz pojęcia, co tu się przed chwilą działo.
Coś czuję, że cię obudziłam.
Nie, nie, nie. Ale wiesz,
Coś mu się stało? No jasne, wracam do domu. Wiedziałam, że to się...
Nie, nie. Nic się nie stało. Siedź, gdzie jesteś.